I can hear my heart どうしたっていうの胸のベルが。
Hej, witajcie, z tej strony Kira, to jest kolejna recenzja anime, jak mówiłem wam w poprzedniej zapowiedzi tygodnia, że zrobię. Tak więc w tym odcinku bierzemy Sora no Otoshimono. Zacznijmy od tego, że anime jest podzielone na dwa sezony, Sora no Otoshimono i Sora no Otoshimono Forte. Pierwszy sezon, jak i drugi ma około 13 odcinków. Jest stworzone przez studio Anime International Studio. No i gatunek to jest oczywiście komedia ecchi. No i opowiada o bohaterze, który się nazywa Tomoki i prześladuje go pewien sen, w którym spotyka tajemniczy głos, który coś tam do niego mówi i za każdym razem śni mu się ten sam sen. W jego szkole jest kolega, który właśnie zajmuje się paranormalnymi zjawiskami i któregoś razu on mu tam radzi, że w jakimś tam miejscu ma się jakaś tam anomalia pojawić i on się udaje w miejsce tego zdarzenia. No i nagle zaczyna się dziać coś masakrycznie dziwnego, z nieba spada kobieta, jeszcze jakieś tam inne pozostałości jakiejś budowli. No i jest to bohaterka, która nazywa się Ikaros, jest to angeloid, czyli taki jakby anioł, który będzie właśnie u boku naszego głównego bohatera. Okazuje się, że może spełniać jego życzenia i jest jej takim właścicielem. No i ze względu na to, że nasz główny bohater, jak większość bohaterów ecchi, ma różne zapędy, tak więc można się domyśleć, jakie właśnie będzie miał życzenia. No, na początku właśnie będzie się to ograniczało właśnie do tego jego życzeń, potem anime będzie się rozchodziło na takie jakieś dziwne motywy. Albo będzie dotyczyło właśnie tych wątków z naszym głównym bohaterem i z Ikaros. Potem jeszcze przybędą nowe angeloidy, ale będzie też się to kręciło wokół osób, czyli przyjaciół naszego głównego bohatera, którzy tam właśnie mają jakieś swoje inne cele, na przykład jego właśnie ten kolega, co tam o nim wspomniałem, że tam powiedział mu o tej anomalii, też będzie miał jakiś tam swój cel i właśnie będą też właśnie w anime pokazywane te momenty z jego przyjaciółmi, jak i jego po prostu jakieś sytuacje. I będą też wstawki z tymi angeloidami. I właśnie to będzie trochę tak podzielone na ten świat, ten ich i ten świat angeloidów. Tak więc będzie się to działo wokół różnych schematów. Więc ze względu na różnorodność pojawianych scenerii to nie będzie raczej nudne.
Jak mówiłem, będzie się to działo wokół różnych postaci, tak więc też będzie ciekawie, a główna postać jest właśnie na tyle ciekawa, że będzie chyba można, że będzie to ciekawe. Na początku jest taki dziwny motyw właśnie, no może nie będę mówił, bo sam nawet nie ogarnąłem do końca, ale po prostu był taki dziwny motyw na początku i taki typowo mocny ecchi. I jeszcze taki nie do końca zrozumiały. No w każdym razie w sumie ma ponad 20 odcinków łącznie z dwoma seriami. No i anime jest oczywiście warte polecenia dla osób fanów ecchi. No i w sumie chyba ktoś, kto nie interesuje się tym gatunkiem, to dostaje tylko załamania psychicznego albo jakiegoś nerwowego czy coś takiego. No ja pamiętam, że jak oglądałem to anime, to strasznie się śmiałem. Szczególnie tam już jakoś chyba pod koniec pierwszego sezonu i jakoś przez pierwszą połowę chyba drugiego, coś takiego. Wiem, że jakoś wtedy się strasznie, strasznie mi się podobało to pod względem humorystyki. Może po prostu taki dziwny okres miałem, ale mi się po prostu mnie to śmieszyło. Więc myślę, że dla pośmiania się anime jest dobre. Więc polecam wam ten tytuł, no i tyle, tak więc krótka recenzja, jak obiecałem, tak więc trzymajcie się, no i cześć.